Dzisiaj kończę trzydzieste urodziny i mimo tego, że osobiście uważam, że dzień, w którym przyszłam na świat, to nie jest moje święto, tylko święto mojej mamy, to jakoś w tym roku czuję wyjątkowość tego dnia. Powiedzenie, że zamykam jakiś rozdział w swoim życiu, to zdecydowanie zbyt duże określenie, ale też pamiętam, w jakim miejscu byłam dziesięć lat temu. I z uśmiechem na twarzy mogę stwierdzić, że część moich marzeń się spełniła, a część z tych marzeń jest w trakcie realizacji. Przez ostatnie dziesięć lat wydarzyło się naprawdę sporo w moim życiu i widzę, jak te wszystkie doświadczenia zmieniły mnie jako człowieka. I pewnie za dziesięć lat powiem to samo. I sama też jestem ciekawa, czy ten mój plan na kolejne lata się zrealizuje. Mam nadzieję, że życie zdecydowanie częściej będzie zaskakiwało mnie w pozytywny, a nie negatywny sposób. I tego właśnie życzę nie tylko sobie, ale również ludziom, którzy są wokół mnie. Zarówno w świecie rzeczywistym, jak i wirtualnym. A teraz zgodnie z tytułem dzisiejszego odcinka dzielę się z Tobą trzydziestoma lekcjami, refleksjami, które wyciągnęłam przez ostatnie dziesięć lat. Cześć, ja nazywam się Idalia Szczepaniak, a prezentacje to mój zawodowy konik, zarówno jeżeli chodzi o aspekt merytoryczny, jak i wizualny. Zamieniam zwykłe słowa w zachwycające slajdy, a perspektywa klienta to coś, co towarzyszy mi na co dzień. Stąd też nazwa tej audycji, z perspektywy klienta. W tym podcaście będę poruszała tematy związane z prezentacją, sprzedażą, rozwojem i biznesem. A to wszystko w nawiązaniu do zwykłego, codziennego życia, które większość z nas prowadzi. Dodam, że niektóre zdania będę krótko komentować, a inne będą po prostu takim luźnym, rzuconym hasłem. trzydzieści wniosków na trzydzieste urodziny. Pierwszy wniosek jest taki, że sukces nie zawsze musi być spektakularny. Moim zdaniem za rzadko doceniamy siebie za to, co już udało nam się osiągnąć. Mamy wysokie wymagania, najczęściej wobec samych siebie i za rzadko oglądamy się wstecz po to, żeby docenić siebie za tą drogę, którą już udało nam się przebyć. Kropla drąży skałę. Nie raz i nie dwa przekonałam się o tym, że konsekwentne i systematyczne działania naprawdę doprowadza mnie do miejsca, w którym chcę być, nawet jeżeli przez długi czas nie widzę efektów swojej pracy. Trzecia myśl jest taka, że jeżeli realizujesz swoje cele, nawet te najbardziej szalone, ale to są twoje cele, to jesteś na dobrej drodze. Czwóreczka, profilaktyka jest tańsza od leczenia. Piąta ważna myśl jest taka, że żaden sukces zawodowy nie daje mi takiego szczęścia, jak dobry czas spędzony w gronie bliskich mi osób. Szóstka, nie porównuj swojego zaplecza do cudzej witryny. Siódemka, żadna teoria biznesowa nie da ci takiej wiedzy, jak wnioski wyciągnięte z działania. Nawet jeżeli te działania uważasz za swój duży błąd czy życiową porażkę.
Ósemka. Każdy, nawet najbardziej szalony cel można zrealizować. Potrzebny jest czas i konkretne działania. Dziewiątka. Świat nie jest wcale taki duży, jak nam się wydaje, więc warto dobrze wykonywać swoją pracę i nie warto palić za sobą mostów. Dziesiątka. Ustalenie zasad i swoich granic to jest rzecz, która w życiu pomaga, a nie przeszkadza. Jedenastka. Nie przejmuj się opinią innych osób, szczególnie jeżeli to są osoby, które nie znają się na twojej pracy, a na ich opinii tak naprawdę ci nie zależy. Dwunastka. Czasami trzeba zamknąć jedne drzwi, aby otworzyły się kolejne. I to jest taka zasada, którą bardzo mocno wyznawałam w życiu prywatnym, w życiu miłosnym, ale uważam, że w zawodowej sferze też czasami ta myśl się przydaje. Trzynastka. Nikt nie zatroszczy się o twoje cele i finanse tak jak ty sam. Czternastka. Oszczędności warto mieć. Nigdy nie wiadomo, kiedy te pieniądze się przydadzą i przez ostatnie dziesięć lat właśnie oszczędności nie raz i nie dwa ratowały moją skórę. Punkt piętnasty. Nie idź na kompromisy, szczególnie w kwestiach, które są dla ciebie naprawdę istotne. Szesnastka. Kochać, budować, szanować, rozwijać się. To są czasowniki, to się robi. I żeby faktycznie móc powiedzieć, że jest się kochanym, że jest się szanowanym, że się kocha, że się szanuje, że się rozwija, no to trzeba to robić, a nie tylko rzucać słowa na wiatr. Punkt siedemnasty. Zadbaj o to, aby inni w twoim towarzystwie czuli się dobrze. Myśl osiemnasta. Kto skąpo sieje, ten skąpo też zbierać będzie. Kto zaś hojnie sieje, ten zaś hojnie zbierać będzie. Myśl dziewiętnasta. Wielu z nas robi to samo. Różnica polega na tym, w jaki sposób coś robimy. Myśl dwudziesta. Zamiast szukać najlepszego partnera, sam stań się najlepszym partnerem. Myśl dwudziesta pierwsza. Celuj w księżyc, bo nawet jeżeli nie trafisz, znajdziesz się wśród gwiazd. Myśl dwudziesta druga. To, że ktoś podąża inną drogą niż ty, nie oznacza, że się zgubił. Punkt dwudziesty trzeci. Pamiętaj o tym, że po Wielkim Piątku jest zawsze niedziela zmartwychwstania. Punkt dwudziesty czwarty. Lepiej jest doceniać niż oceniać. Punkt dwudziesty piąty. Zacząć potrafi każdy. Dojść do końca tylko niewielu. Punkt dwudziesty szósty. Nie każdy książę jest dla każdej księżniczki. Nie każdy klient jest dla każdego przedsiębiorcy. Punkt dwudziesty siódmy. Jeśli chcesz coś zrobić, zrób to, zamiast opowiadać o tym, jak bardzo chcesz. Punkt dwudziesty ósmy. Bezczynność nie jest dobra, tylko działanie przynosi owoce. Punkt dwudziesty dziewiąty. Życie to naprawdę bardzo fajna przygoda. Warto cieszyć się z tej przygody na co dzień. Punkt trzydziesty. Co by się nie wydarzyło w twoim życiu, finalnie i tak będzie dobrze.
Jak się jest dzieckiem, to wydaje się, że trzydzieści lat to naprawdę bardzo dużo lat. I moja największa obawa, którą w sobie mam, jest taka, że zanim się obejrzę, to minie kolejny rok, minie kolejne dziesięć lat, a mi nie wystarczy życia i zdrowia na to, aby zrealizować swoje największe marzenia. Ta obawa jest troszeczkę na wyrost, dlatego że mimo codziennych trudności ja naprawdę jestem szczęśliwym człowiekiem i naprawdę jestem dumna z tego, co udało mi się osiągnąć przez te ostatnie dziesięć lat. Mimo tego, że te ostatnie dziesięć lat to była istna sinusoida zarówno lepszych, jak i gorszych momentów. W każdym razie swoje nowe dziesięciolecie otwieram z ogromnym apetytem na życie i ciekawością na to, co się wydarzy. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Tym bardziej, że to taki nietypowy, niestandardowy odcinek, ale takie jest właśnie moje życie. Nie kręci się tylko wokół mojego życia zawodowego. Mimo tego, że te zawodowe życie stanowi istotną część mojej osoby, to jednak ponad wszystko życie prywatne i relacja z bliskimi mi osobami stanowi właśnie priorytet w moim serduchu. Zachęcam Cię serdecznie do subskrybowania tego kanału, jeżeli słuchasz tego podcastu na YouTubie, i do oceny tej audycji, jeżeli słuchasz odcinka za pomocą innej platformy. I oczywiście standardowo, jeżeli uważasz, że ta treść przyda się przynajmniej jednej osobie, to podziel się linkiem do tego materiału. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Do usłyszenia. Cześć!